Cześć, zapraszam na dzisiejszą powietrzną relację z kolejnego ciekawego miejsca. Przy okazji zapraszam do subskrybowania kanału, jeżeli chcesz być na bieżąco z kolejnymi naszymi produkcjami. Dzisiaj latamy nad jeziorem Miedwie w województwie zachodniopomorskim. Jest to jedno z większych jezior w tej okolicy. Znajduje się ono bardzo blisko Stargardu i dosyć blisko Szczecina. Mamy aktualnie sierpień dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, czyli środek wakacji i upalny dzień, bo około trzydzieści stopni Celsjusza, więc jak widzicie mnóstwo ludzi opala się na plaży i kąpie w wodzie. Jeśli chodzi o wejście do jeziora, to bardzo długo jest tutaj płytko, bo praktycznie do końca tego długiego pomostu dorosła osoba bez problemu sięga dna. Jednak idąc dalej, bardzo szybko robi się także głęboko, więc należy bardzo uważać w trakcie kąpieli. Jak widzicie, nad Miedwiem jest spora piaszczysta plaża, a nad brzegiem przebiega deptak z różnymi knajpkami i miejscami noclegowymi. Jest tutaj także długie molo wychodzące w głąb wody, nad którym za chwilę przelecimy i które w połączeniu z zielonkawym odcieniem wody stworzyło magiczny klimat, praktycznie jak na Malediwach.